To jest Akinator. Dżin, który podobno potrafi zgadnąć każdego, o kim sobie pomyślisz. Ale do głowy przyszło mi pewne pytanie, czy poradzi sobie z youtuberami oraz postaciami z Plants versus. Zombies. Jako już jestem jednym z niewielu youtuberów nagrywających Plants versus. Zombies w Polsce, postanowiłem, że taki odcinek będzie idealny pod mój kanał. Ale żeby było ciekawiej, o kim będę myśleć, zadecyduje koło fortuny. Czy uda nam się przechytrzyć Akinatora? Oglądaj do końca. Dzisiaj nagrywamy coś specjalnego, ponieważ jest to pierwszy odcinek na kanale z Akinatora. W dzisiejszym odcinku z Koła Fortuny będziemy zgadywać rzeczy związane z Plants versus. Zombies. Więc pierwsza rzecz, którą wylosujemy, będziemy zgadywać Soldiera z Garden Warfare jeden. Dobra, więc moi kochani, jako pierwszą postać zgadujemy żołnierza i to nie tylko tego żołnierza będziemy zgadywać w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam was do oglądania do końca. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? No nie wiadomo, czy żołnierz żyje w moim kraju, ale żołnierz to jest zombiakiem, więc on na pewno nie żyje. Czy twoja postać jest dorosłym mężczyzną? No to już jest po wieku dorosłości. <laughs> Chyba tak. Czy twoja postać naprawdę istniała? Tak naprawdę to nie wiemy, czy żołnierz był tak naprawdę. Może jest wzorowany na jakimś żołnierzu. Nie mam pojęcia. Ale raczej nie. Czy twoja postać nosi spodnie? Czekaj, on ma spodnie. Na pewno ma spodnie. Może jakieś podarte, ale ma spodnie. Czy twoja postać ma ciemne włosy? Z czego co kojarzę, to nie jest łysy. Czy twoja postać ma włosy? Czekaj, co to za pytanie są w ogóle? Jeden po drugim. No nie ma. Czy twoja postać pochodzi z bajki? No niestety nie. Czy twoja postać jest zła? Ogólnie rzecz biorąc, jest zła. Czy twoja postać jest czerwona? Nie jest czerwona. Czy twoja postać pochodzi z gry horroru? Nie pochodzi. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Dobra, jesteśmy na dobrym śladzie, Akinatorze. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Absolutnie nie. Czy twoja postać ma skórę? Czy zombiaki mają skórę? Nie mam pojęcia. Chyba nie. Albo nie wiem. Czy twoja postać nosi maskę? Soldier z G W jeden chyba nie nosi maski. Czy twoja postać jest biała? Ej, to jest kontrowersyjne pytanie. W swoim prawdziwym życiu nie wiadomo, jaki, <laughs> jaki kolor miał Soldier. Ale no chyba jest zielony, tak to założymy. Czy twoja postać jest psem? Na przykład Soldier Z siedem to jest psem, ale nie. Czy twoja postać była znana już w latach siedemdziesiątych? W Wietnamie może była. Błagam, niech ten film zarobi. Czy twoja postać pochodzi z, z gry Project Playtime? To jest ten chyba Huggy Wuggy. No to nie jest Huggy Wuggy. Czy twoja postać jest czarna? Niestety nie jest czarna. Czy twoja postać pochodzi z Bliskiego Wschodu? No niezłe te pytania zadajesz, Akinatorze. Tak specjalnie, żeby na tym filmie nic nie zarobił.
Look, man, it's been a real honor, homie, but I gotta move forward in my life.
Czy twoja postać ma zieloną skórę? Dobra. Panie Akinatorze, w końcu w dobrym kierunku idziemy. Czy twoja postać ma związek z zombie? No nie, ma. Czy twoja postać jest naukowcem? No nie, to nie ten zombiak. Jest ogromna? No, teraz o gargantuarze chyba myśli, więc nie. Czy twoja postać jest wojskowym? <laughs> Nie.
Po dwudziestu pięciu zadanych pytaniach już chyba zgaduję. Jest wojskowym. Strzela laserami? Chyba nie strzela, zależy. Foot Soldier, kurde! Akinator nas zgadł. dwadzieścia siedem pytań chyba. <laughs> Pojawił się problem techniczny, spróbuję jeszcze raz. Nie dowiemy się, ile razy Akinator zgadł Soldiera, ale przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą losujemy. Dobra, żołnierz wylosowany, to go usuwamy. Losujemy kolejną postać albo youtubera, którego zgadniemy. A i tajemnicy jeszcze nie ma, ona będzie na sam koniec. Trzeba zgadnąć teraz słonecznika. Tura druga z Akinatorem się rozprawia, może tym razem uda mi się go pokonać, lecz nie sądzę. Zaczynamy naszą zabawę. Czy twoja postać używa pistoletów? Mam wrażenie, że po tym, co zgadywałem, on teraz ma jakiś trop. I on teraz będzie myślał, że cały czas będę zgadywał Plants versus. Zombies. Więc mam nadzieję, że łatwo mu nie pójdzie. Nie używa pistoletów. Czy twoja postać pochodzi z gry Brawl Stars? No jak z czego co wiem, to słonecznika nie ma w Brawl Starsie, ale chyba jest mod, który dodaje słonecznika, nie wiem. Nie pochodzi z Brawl Starsa. Czy twoja postać nosi buty? Nie no, Sunflower chyba butów nie ma. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Ej, to jest trochę ciężkie pytanie. Czy Sunflower chodzi na dwóch nogach? No chyba nie. Czy twoja postać jest zła? No nie jest zła. Jest dobra. Ma głowę zwierzęcia. No Sunflower to nie ma głowy zwierzęcia chyba. Czy twoja postać ma nogi? Nie ma nóg, ma łodygi. Czy twoja postać jest dżinem? Jest wariant Sunflowera, który może jest dżinem, ale to nie jego zgadujemy. Nie jest dżinem. Czy twoja postać walczy? Skubany już wie, skubany już wie, tak. Nie, no kurde! Czy twoja postać jest rośliną? Skąd on to wie? Skąd on to wie? On ma jakieś kamery u mnie w domu, czy co? Jest rośliną. Jest zielona. Jest zielona, no. Z kolorem żółtym. Ja na Firefoxa wchodzę i robię od nowa tylko Akinatora. Jest dziewczyną, no. Oczywiście, że jest dziewczyną. Nosi ubranie? Nie. Co to za jakieś pytania znikąd? Chodzi nago? Są osoby, które bardzo lubią Sunflowera, więc pominę to pytanie. Co on ma z tymi ubraniami? Przecież on już wie, że ja Sunflowera zgaduję. No nie nosi kobiecych ubrań. No ma na twarz wielki uśmiech, no tego Sunflowera jak się uśmiecha, to z kosmosu można zauważyć, no. Gra w Plants versus. Zombies. Jest pytanie, czy moja postać gra, a nie czy jest w grze, więc nie gra w Plants versus. Zombies. Walczy z zombie, tak. Skąd mam wiedzieć, czy Sunflower chodzi do kościoła? Co to jest za pytanie? Nie no. Słuchajcie, Crazy Dave sadzi Sunflowera, ty mówi, sorry, dzisiaj niedziela, z zombiakami nie walczę, do kościoła lecę. Sunflower, no dobrze, no. Zgadz Kubaniec, skąd ty to wiedziałeś, tak? Ej, mało razy go zgadywali, ile to tam jest? Tylko trzy tysiące razy zgadli Sunflowera, ty, to dziwne. Wracamy do koła fortuny i usuwamy Sunflower... Bleh. Sunflowera, którego Akinator zgadł dosyć prosto, bo po mniej niż dwudziestu pytaniach zobaczymy, czy kolejną postać albo youtubera zgadnie tak samo prosto. Tajemnica! No miało być na koniec.
I losujemy to, co kolejne będzie nasz drogi Akinator zgadywał. No i wylosował się kaktusik. Ulubiona postać Brota.
Kaktus, no nie, co ty robisz? Weź inną postać, bo to niszczysz sobie życie grając z kaktusem. No, mówię wam, te kaktusy to kaktusy są słabe jak... Nie warto grać kaktusami, ja to robię, wiecie, żebyście się mogli pośmiać z tego. A tak naprawdę jest mi ciężko grać kaktusem.
Żeby było ciężej, tym razem odpaliłem Akinatora na Firefoxie, bo może mnie tam nie stalkował i może będzie ciężej mu zgadnąć, więc na Firefoxie teraz zaczynamy. Twoja postać jest dziewczyną. Wiecie co? Ja sam tego nie akceptuję i sam tego nie wiedziałem przez dłuższy czas, ale kaktus jest kanonicznie dziewczyną.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nie wiem, czy to wiecie, ale rzeczywiście jest dziewczyną kaktus w Garden Warfare jeden, dwa i trójce, czyli B F N-ie. Niestety tak. Czy twoja postać znacie Czy twoja postać znacie osobiście? No, kaktus mnie nie zna osobiście. Czy jest związana z Gen Z? Ta, zgłoszenie do twoje pięć minut będzie robił kaktus. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? No, kaktusa nie było jeszcze w Polandii. Czy twoja postać nagrywa filmiki ze swoim chłopakiem? Nie. Twoja postać jest piosenkarką lub piosenkarzem. No jeśli kaktus by śpiewał, to jestem pewien, żeby robił to dobrze, no ale nie jest. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? No kaktusów w Polsce to raczej nie wyhodujesz. W ogóle to jest pierwszy odcinek z taką kamerką na cały ekran, mam nadzieję, że wam się spodoba. Czy twoja postać ma zwierzęce uszy? Kaktus nawet chyba uszów nie ma. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? No Akinatorze, nie tędy droga, to nie jest nawet człowiek. Nie jest, nie ma komórkowego. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie jest. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie chodzi. Czy twoja postać ma ciemne włosy? Kaktus nie ma włosów. Czy twoja postać pochodzi z bajki? No, kaktus nie pochodzi z bajki, chociaż tak bajecznie wygląda. Czy twoja postać pochodzi z gry na telefon? Pochodzi. Czy twoja postać pochodzi z Brawl Starsa? No Spike jest w Brawl Starsie, ale nie pochodzi. Czy twoja postać posiada broń? No w mordzie ma te strzały, więc chyba tak. Czy twoja postać ma specjalne moce? No ma specjalne, może wezwać Cedrona, może postawić ziemniaka. Czy ma białe włosy? Nie ma włosów w ogóle, Akinatorze drogi. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Totalnie mu nie idzie ten kaktus, jak przerzuciłem się na inną przeglądarkę. Czy twoja postać nie ma włosów? Dokładnie. <laughs> Najpierw pytanie, czy nie ma włosów, teraz czy ma włosy? No nie ma włosów. Jest rośliną, no nie, no nie. Skubany już wie, że rośliną jest. Po stronie dobra, stoi. Sunflower. Ha! Beka z ciebie, to nie sunflower. Ale, ale go zmyliłem, skubańca. Czy twoja postać nosi w pracy rękawice?
Czy twoja postać walczy z zombie? Tak. Czy twoja postać ma specyficzną fryzurę? No, kaktus ma takiego kwiatka na głowie. Czy twoja postać czerwona? Nie wiem. Czy twoja postać zielona? Jest zielona! Czy nosi pelerynę? To nie jest Green Shadow z Heroesów. Czy twoja postać ma kolce? Skubany już będzie wiedział. No ma kolce. Ma związek z kaktusami. No jest kaktusem. Czy twoja postać gra w komediach romantycznych? Szczerze, nie wiem, czy kaktus gra w komediach romantycznych. Może się zdziwimy i w Chinach na przykład grał, ale no chyba nie. Kaktus. Skubany wiedział. Kaktus. dziesięć tysięcy razy. A Sunflowera tylko trzy tysiące. Tajemnica! To będzie bardzo ciężkie, nie powiem wam, kto to jest i wy, widzowie, musicie zgadnąć, kogo właśnie zgaduję. Twoja postać jest dziewczyną. No widzowie nie wiecie. No ale nie jest dziewczyną. Czy twoja postać ma włosy? No wydaje mi się, że ma włosy. Czy twoja postać pochodzi z gry na telefon? Nie pochodzi z gry na telefon. Twoja postać jest prawdziwa? Jest prawdziwa. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Mówi w tym samym języku. Czy twoja postać jest youtuberem? Jest youtuberem. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? No swego czasu kręciła filmiki, ale jest, czy kręci, więc nie kręci. Czy twoja postać gra w Fortnite? Nie gra w Fortnite'a. Wy widzowie może już się domyślacie, o kogo chodzi. Czy twoja postać jest graczem? No, jest graczem. Czy twoja postać dużo przeklina? Czy twoja postać jest związana z serią G T A? No nie tędy droga, mój drogi, nie tędy droga. Czy twoja postać była hipisem? Skąd mam to wiedzieć? Nie było. Czy twoja postać grała w Słonecznym Patrolu? Co to jest Słoneczny Patrol? Czy twoja postać ma kręcone włosy? No, ma kręcone włosy. Czy twoja postać jest związana z ananasem? To jest bardzo mocne pytanie. Twoja postać ma ponad milion subskrypcji na YouTubie. Nie ma. Czy twoja postać ma prawo jazdy? Jeszcze nie ma. Czy twoja postać oryginalnie pochodzi z Włoch? <laughs> Nie. Nosi okulary, no nosi, nosi. Czy ma ciemne włosy? Ma ciemne włosy. Nosi brodę, nie nosi, bo dużo brakuje do brody. <laughs> Jest znana dzięki grze online, tak, jest znana. Ercio. Let's go, sławnym raperem. No zdarzyła się jedna piosenka w jego karierze, lecz ona nie była dosyć sławna, więc nie. Czy twoja postać ma związek z grami strzelankami? Oczywiście, że ma związek. Czy twoja postać ma dziwny kolor włosów? Nie ma. Związana z numerem trzydzieści trzy? Ciekawe, o kim myśli w ogóle. Jest optymistą. Nie wiem. Czy twoja postać gra w Charlotte Hornets? To jest jakaś drużyna amerykańska. Nie, nie gra tam. Czy twoja postać jest związana z uniwersum S C P? Absolutnie nie. Czy twoja postać ma pseudonim związany ze zwierzęciem? Po części tak, więc dam chyba tak. Czy twoja postać gra w C S G O? Nie, to nie jest panda.
<laughs> Czy twoja postać jest związana... Czy twoja postać jest związana z pandami? No przed chwilą ci powiedziałem, to nie jest panda. Jest pełnoletnia? Nie jest pełnoletnia. Ma duży brzuch? No nie. Czy twoja postać gra w Five Nights at Freddy's? Nie gra w Five Nights at Freddy's. Czy twoja postać była ministrem? Nie była. Czy twoja postać jest krzakiem? Czy twoja postać należy do Cube Entertainment? <laughs> No nie no. Jest związana z rybami. No nie jest związana z rybami. Czy twoja postać jest związana z T V P jeden? Nie. Czy twoja postać ma znanego brata? Może tak, ale dam, że nie. Co kur... <laughs> Ej, dobra. Nie było ani jednego pytania. Nie było ani jednego pytania, które wskazywało na to, że to jestem ja. Ani jednego pytania. Nic o Plants versus. Zombies. Skąd ty to widziałeś? Jestem obserwowany. Ja... Tak, to na M P V Z. dwadzieścia jeden razy wy mnie zgadywaliście. Co... Co, co wami kieruje, żeby wejść w Akinatora i zgadnąć na P V Z? I jakim cudem Akinator mnie zgadł? Nie było żadnego pytania, on ma kamery w moim domu chyba, kuźwa. Co to było? Ja się boję o siebie. I to czwartego stycznia mnie ktoś zgadywał. Ty, kto mnie czwartego stycznia zgadywał? Creepy to jest, że mnie zgadł, serio. Ja, go, ja wcześniej na, na tym komputerze siebie nie zgadywałem. Posrane.